Proszę Państwa, sezon ogórkowy tak zwany, czyli lato powoli nam się kończy. Wracamy do naszej stałej ramówki. No i cóż, startujemy z przeglądem prasy. Szanowni Państwo, dzisiaj nietypowo, bo rozpoczynamy od Głosu Wielkopolskiego, a powodem są podatki. Podatek od nieruchomości w dwa tysiące dwudziestym roku ponownie wzrośnie. Ile zapłacimy? Ano właśnie, proszę Państwa, Polski Ład powoduje to, że niestety będzie drożej. Niby inwestycje będą pokrywane, ale będzie drożej. O tym, ile tego podatku naprawdę zapłacimy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, możemy przeczytać w wydaniu Głosu Wielkopolskiego. Polecam, monitorujcie Państwo swoje portfele. No, będzie ciekawie. Gazeta na temat. Tutaj, jeśli chodzi o to wydawnictwo, będzie najwięcej do omówienia tego, co się dzieje u nas i w regionie. I proszę Państwa, radosna wiadomość, sześćdziesiąt pięć lat razem, no imponujący okres czasu, okres pożycia małżeńskiego, pani Natalia i Czesław Piosikowie z Tuchorzy. Na miejscu był z gratulacjami pan wójt Jacek Kolesiński. My również przyłączamy się do gratulacji. Proszę Państwa, od pewnego czasu repertuar kin za rogiem jest zamieszczany właśnie w gazecie na temat i muszę z dumą powiedzieć, że repertuar naszego siedleckiego kina za rogiem to najczęściej największa część w tej rubryce repertuarowej. Zapraszamy oczywiście do nas, śledźcie Państwo to, co mamy do zaoferowania. Kino czeka. Chcę nagrać swój pierwszy krążek, proszę Państwa, a mowa o nikim innym, tylko akurat stojącym za kamerą, panu, panu Marcinie. Pan Marcin Szczechowiak nagrywał swoją pierwszą płytę. O tej płycie możecie Państwo poczytać, o tych planach możecie Państwo poczytać w gazecie na temat. Panie Marcinie, gratulujemy. No to czekamy na ten krążek. Składają wnioski i czekają na miliony. Co prawda nie ma tutaj zdjęcia naszego y, pana wójta, ale te wnioski również od nas poszły, a wszystko, wszystko się wyjaśnia w gazecie na temat. Tytuł Składają wnioski, czekają na miliony dotyczy Polskiego Ładu. Proszę Państwa, ja polecam zdecydowanie na stronie internetowej poczytać przede wszystkim, ile gminy stracą na Polskim Ładzie, bo niestety to tak wygląda, że te pieniądze mają być tylko na inwestycje, a nie na bieżące wydatki, a przecież jest oświata, przecież są inne instytucje gminne do utrzymywania. Generalnie to nie jest tak wesoło. Gminy na tym stracą i to niemałe kwoty. Polecam tabelę internetową, a póki co o Polskim Ładzie można poczytać w gazecie, w jednym z wydań gazety na temat.
Również gazeta na temat, to samo wydanie i artykuł pod tytułem Rolnicy likwidują chlewnie, bo przestało się opłacać. Matko Boska, proszę Państwa, przecież gmina Siedlec stoi hodowlą. Jeśli faktycznie tak będzie, aż ciarki przechodzą po plecach. Kolejny cios w rolnictwo. Panowie w Warszawie, opamiętajcie się, nie niszczcie swoich własnych biznesów, które macie pod nosem, które tak ładnie wyrosły w naszych gminach dzięki przedsiębiorczości. U nas akurat Wielkopolan, ale przecież dotyczy to całego kraju. Rolnicy, trzymajcie się. Kolejny artykuł w gazecie na temat, proszę Państwa. Mniej zaszczepionych to większe obostrzenia. Z informacji, które przekazuje ostatnio Ministerstwo Zdrowia, wynika, że obostrzenia, które są planowane, niestety, na jesień będą dotyczyły przede wszystkim powiatów tych, w których jest najmniejszy odsetek zaszczepionych w porównaniu do mieszkańca, na ilość mieszkańców. Chyba na sto mieszkańców będzie to przeliczane. W związku z tym, szanowni Państwo, żeby nas po prostu nie pozamykali w domach po raz kolejny, żebyśmy nie musieli zamawiać ponownie posiłków do domu, żebyśmy dalej mogli żyć w normalności, która powoli, powoli do nas powróciła w czasie wakacji. Zachęcam, szczepmy się, aby te obostrzenia nie, do, nie dotknęły Wielkopolski, a przede wszystkim powiatu wolsztyńskiego. Szczepień, punktów szczepień jest całkiem sporo. Jeśli ktoś z Państwa jeszcze jest niezaszczepiony, zdecydowanie polecam. Ja już po dwóch dawkach dość dawno i jakoś mi trzecia ręka nie wyrosła i w nocy także nie świecę w kolorach i telefon się nie loguje w odległości ode mnie, czyli żadnego chipa mi nikt nie, nie wszczepił. Szczepcie się Państwo. I proszę Państwa, to już ostatnie wydanie gazety na temat i zatrważająca informacja, szpital jest i będzie niewypłacalny. Mówimy oczywiście o szpitalu w Wolsztynie. To nas również dotyczy, mieszkańców gminy Siedlec. Proszę Państwa, nie jest dobrze w służbie zdrowia. Czekamy na lepsze i bardziej optymistyczne informacje z naszej powiatowej lecznicy. Proszę Państwa, i na koniec przeglądu mm, prasy, jeżeli chodzi o tygodnik na temat, czy miliony dla Siedlca to przypadek? Ano, nie przypadek, to efekt złożonego wniosku mm, o dofinansowaniu, które otrzymał Siedlec. Przede wszystkim tutaj mowa, mowa o obwodnicy Żodynia. Poczytacie Państwo w gazecie na temat. Duży artykuł. Brawa dla pana wójta. Składaliśmy wniosek, jak dobrze pamiętam, o milion sześćset, milion dostaliśmy. To całkiem spora kwota ku chwale gminy i ku chwale naszych mieszkańców. Brawo, panie wójcie. Przede mną Dzień Wolsztyński.
Nieco cofamy się w czasie, czyli do miesiąca lipca i no, całkiem pokaźna fotografia, całkiem pokaźna dokumentacja fotograficzna i artykuł pod tytułem Potężne brzmienie i Festiwal Kolorów przyniosły mnóstwo atrakcji. Tak jest, tak było, proszę Państwa. <clears throat> To było Summer Energy Stadium, impreza, którą zapoczątkowaliśmy w tym sezonie. Mam nadzieję, że będziemy ją utrzymywali jako stała, stałą propozycję dla młodzieży. Było dynamicznie, było głośno, było kolorowo, było smacznie. Zapraszamy w przyszłym roku. Proszę Państwa, powoli dzieci wracają do szkół. Czas odkurzyć tornistry. Szkoły także odnowione. Gazeta Dzień Wolsztyński informuje nas, że gmina Siedlec chce jeszcze w tym roku wybudować nową salę gimnastyczną, a temat dotyczy sali gimnastycznej w Kopanicy. No, miejmy nadzieję, że to się oczywiście uda. Gratulujemy szkole, czekamy na nową salę. No, ku uciesze zapewne naszych milusińskich, ku uciesze uczniów, dzieciaków, ale nauczycieli także. Miesiące wakacyjne to miesiące, gdzie odbywają się różnego rodzaju festyny. Nasza gmina to, jakby nie było, gmina wiejska. Mamy sporo sołectw, dwadzieścia pięć sołectw w naszej gminie, w związku z tym no, mamy festyny. Mamy festyny. Gazeta Dzień Wolsztyński zauważyła, że odbył się udany festyn w Starej Tuchorzy. Proszę Państwa, w tym roku tych festynów może było troszeczkę mniej niż każdego roku, dlatego że jakby nie było, jeszcze ta sytuacja pandemiczna istnieje. No, w momencie, kiedy nagrywamy ten odcinek wydania prasy, prasy cały czas rośnie nam ilość zachorowań. Ja mam tylko nadzieję, że ponownie nas nie pozamykają. Naszym marzeniem jest to, żeby się z Państwem kontaktować bezpośrednio w salach Gminnego Ośrodka Kultury, w plenerach. Proszę nam wierzyć, że życie kulturalne online to nie jest nasza ulubiona dziedzina, ale oczywiście, jeżeli będzie taka potrzeba, to będziemy w sieci. Mam nadzieję, że do, do tego nie dojdzie. Życzę Państwu zdrowia i do następnego wydania prasy. Kłaniam się.